Dzień dobry, moi drodzy! Dawno się nie widzieliśmy. Dzisiaj będzie drugi odcinek opowieści z podróży. I znów będę opowiadać o podróży z Irkami. <laughs> Będę opowiadać dzisiaj o Skandynawii. Mam tu małe notatki. Historia się zaczyna od tego, że chciało mi się bardzo do Skandynawii, bo chciałam zobaczyć tą ładną przyrodę, ale tak naprawdę nie zdawałam sobie sprawy, że koniec kwietnia, początek maja będzie tam super zimno i nie zdawałam sobie sprawy również z tego, że tego nie zobaczę. <laughs> W sensie tych klifów i tych widoków. Każdy Polak chyba wie, że loty do Oslo są strasznie tanie. My kupiłyśmy bilety, nie wiem, za trzydzieści dziewięć złotych w jedną stronę, w jedną stronę, bo my poleciałyśmy do Oslo we trójkę i z Oslo przez Szwecję, Danię, Niemcy wróciłyśmy autostopem do Poznania. Siadajcie sobie wygodnie, zaczynamy. <laughs> Ta cała historia jest niesamowita tak naprawdę z wielu powodów. Po pierwsze, tak duża odległość autostopem. Po drugie, byliśmy we trójkę. We trójkę podróżować autostopem jest bardzo ciężko. Po trzecie, autostop w Skandynawii nie jest taki rozprzestrzeniony. Po czwarte, było cholernie zimno. Po piąte, po piąte, pierwszy raz mówię po piąte. <laughs> Jest tam drogo, jest tam strasznie drogo. Rok dwa tysiące piętnasty. To było, to było akurat równo, mi się wydaje, że równo pięć lat temu, bo to był koniec kwietnia. To było tak, że na moje urodziny byłyśmy w drodze z Kopenhagi do Hamburgu i moje urodziny świętowałyśmy w Niemczech. I z tej okazji ja kupiłam butelkę whisky w Polsce, włożyłam ją do plecaka i woziłam przez nie wiem ile, sześćset siedemset kilometrów. Ja nie rozumiem, dlaczego ja nie mogłam kupić whisky <clears throat> w Niemczech. Przecież w Niemczech no, nie są dużo droższe ceny. Ja nie, ja nie wiem, co ja miałam wtedy w głowie. Nie rozumiem tego, ale okej. Przyleciałyśmy do Oslo. Łapałyśmy stopa niedługo. Nie, mogłyśmy w ogóle poczekać tak naprawdę troszkę dłużej i na pewno byśmy coś złapały prosto do Oslo. Do Oslo. Ale nie, nam się chciało szybciej, szybciej, w ogóle bałyśmy się, że nikogo nie złapiemy, bo jesteśmy we trójkę.
Złapałyśmy jakąś panią, ona nas podwiozła do, oj, niedaleko, może z dwadzieścia kilometrów do jakiejś stacji benzynowej. Na tej stacji benzynowej, benzynowej złapałyśmy takiego chłopaka z samochodem, który, nie znam takiego słowa po polsku na, na jakąś rzecz, czy samochód w tym przypadku, który, który jest zepsuty, popsuty, który może się złamać w każdym momencie. Coś, coś takiego. Ja nie znam takiego słowa, żeby o jednym słowem określić. Jeżeli możecie mi podpowiedzieć, to napiszcie proszę w komentarzach. I taki samochód do nas podjeżdża, my wsiadamy w ten samochód i na autostradzie koleś zaczyna się zatrzymywać i sprawdzić, sprawdzać koła, bo samochód zaczął jakby siadać, schodził jakby w dół i ocierał koła. To był bardzo dziwny zapach, zapach palącej się opony. Po prostu paliły mu się opony. I on musiał wysadzić nas tak naprawdę na środku autostrady, no bo wsiedliśmy we trójkę, jeszcze z plecakami i samochodem działy się straszne rzeczy. Wiedziałyśmy, że nie możemy zostać na autostradzie, no bo może nas złapać policja. I my poszłyśmy jakby tam, przyszłyśmy może sto dwieście metrów, tam był jakiś skręt. I my weszłyśmy tam w ten skręt i tam była jakaś taka wiocha czy coś takiego i stałyśmy tam może z trzy godziny, bardzo długo nic nie mogłyśmy złapać. Totalnie, po prostu totalna porażka od samego początku. No i postanowiłyśmy wrócić na autostradę, bo wiedziałyśmy, że tam za tym zakrętem na pewno nic nie złapiemy. I wyszłyśmy, wychodzimy na autostradę, dwie minutki i podjeżdża policja. Tadam! <laughs> Ale norweska policja jest bardzo miła, no przynajmniej ta była przemiła. A powiedziałyśmy, co się stało, że opowiedziałyśmy prawdę, tak, tak naprawdę. Oni powiedzieli, że podwiozą nas do, do dworca. I jechałyśmy z nimi w samochodzie i to było, ja pamiętam, że to był taki szok. Ja, ja nie widziałam takich samochodów, nie wiem, u bogatych ludzi, a nie mówiąc już o policji, tam wszystko było, wiecie, w ekranach takich, no teraz to jest normalne, nie wiem, jak Tesla na przykład teraz wygląda, coś takiego. Wszystko takie planszety i wow, po prostu wow. I ich ubrania, jak oni wyglądali, ci policjanci, po prostu wow. Też co się zrzucało bardzo w oczy, to, że jeżdżą bardzo dużo retro samochodów, takich pięknych retro samochodów, zadbanych. Dużo było też, z, jeździło ludzi z końmi, w sensie takie, wiecie, takie przyczepy, gdzie, gdzie stoi koń. Dużo też takich rzeczy widziałyśmy, no i przyjechałyśmy na ten dworzec i dojechałyśmy może za dwadzieścia euro czy coś takiego do, do Oslo. Oslo tak naprawdę... Ja nie powiem, że, że mi się spodobało to miasto, bo nie trafiłyśmy w ogóle na dobrą pogodę, wtedy lało, a jeżeli nie lało, to było ciemno i wiało i zimno. Byliśmy w takim parku bardzo dziwnym, z... tam były nagie, na, na, nadzy, nadzy ludzie, skulptury. Nie, nie, żywi, nie żywi Ludzie. <laughs> Skulptury nagich, nagich ludzi. No, dziwny park, bardzo dziwny park. No nie wiem, nie, spod, nie spodobało nam się Oslo. Nie złapałyśmy dobrą pogodę. Spałyśmy na couchsurfingu, czyli bezpłatnie, u jakichś tam studencików chyba, to studenci chyba byli. Oh, też oni poszli na imprezę wieczorem, a my spaliśmy jakby w takim salonie z aneksem kuchennym, a oni wrócili w środku nocy pijani i się darli. Byli strasznie głośni, w ogóle nie dało się, nie dało się spać. Masakra. Po dwóch nocach po Oslo pojechałyśmy do Göteborgu. Ale najciekawsza była droga do Göteborgu. Chyba najlepsza, taka najciekawsza przygoda w ogóle, która nas spotkała w, w Skandynawii. Wyjechałyśmy za miasto, za Oslo. W ogóle, żeby złapać stopa z jakiegoś dużego miasta, to przede wszystkim trzeba wyjechać za miasto. I staliśmy na stacji benzynowej i jakiś koleś do nas podszedł z flagą Ukrainy <laughs> i pyta, czy my tutaj łapiemy stopa po angielsku. A mówię, a ty jesteś z Ukrainy? On mówi, tak. On, o, fajnie, można po rosyjsku pogadać. I pomyśleliśmy, że fajnie by było się rozdzielić, no bo nas jest trójka, on jest sam, chłopakom w ogóle jest ciężko łapać stopa, fajnie jak jest chłopak, dziewczyna. Jeżeli jest chłopak, chłopak, to w ogóle jest ciężko z, z, ze złapaniem stopa. I udało nam się tak złapać stopę, rozdzieliliśmy się. Rozdzielaliśmy się w ogóle, nie wiem, z kilka razy na tej drodze tak naprawdę. To nie było tak, że od razu jakby złapali, złapaliśmy dwa samochody. To było tak, że my złapaliśmy z Irką, pojechaliśmy, a Irka tam jeszcze czekała z tym, z tym Ukraińcem. On nas gdzieś wyrzucił na jakiejś też stacji benzynowej. I my z Irką próbujemy coś tam złapać, myślimy, myślimy gdzie iść w ogóle. I widzimy, że Irka do nas biegnie, Irka do nas biegnie. Mówię, o, super dziewczyny, spotkałam was. No też tak przez przypadek tak naprawdę. A, a oni jechali, Irka w sensie z tym Ukraińcem, jechali jakimś takim minibusem czy coś takiego, ale takim zamkniętym busem, wiecie, że jak wchodzisz, to nie masz w ogóle okien, niczego. No i my wsiedliśmy z Irką do tego busu i oni nas we czwórkę podwieźli do... przez granicę. Przekroczyliśmy <clears throat> granicę z Norwegią, czyli już byliśmy w Szwecji i tam pamiętam, odpoczywaliśmy bardzo fajnie, to było słoneczko, tam sprzedawali hamaki czy coś takiego, były takie skały ładne i poszliśmy tak, poszliśmy tak naprawdę na, na autostradę, tam przy autostradzie, łapaliśmy stopa. Dość szybko, dość szybko nam się udało złapać też busa, też we czwórkę. <laughs> I złapaliśmy, to było coś niesamowitego. Ja pierwszy raz widziałam chłopaków takiej urody na żywo i nie wiem nawet, czy widziałam gdzieś w filmach, może widziałam, ale to był szok. Pamiętam, że to był szok, to były takie prawdziwi skandynawscy, skandynawscy? Prawdziwi faceci ze Skandynawii, o tak. Wzrost, nie wiem, ponad dwa metry, no mniej więcej. Zbudowani, blondyni, przystojni. No po prostu piękni, no piękni, mam nawet zdjęcie z nimi. <laughs> Oni nas też podwieźli do jakiejś stacji benzynowej i tam też musieliśmy się rozdzielić. Już się zamieniłam z inną Irką i my pierwsze złapaliśmy, złapałyśmy Polaków, którzy nas podwieźli do, prosto do Göteborgu. Tam jest takie wesołe miasteczko. O, czekaliśmy tam na Irkę. Irka podjechała do nas, nie wiem, po godzinie czy coś takiego. W Göteborgu spałyśmy jedną noc. Spałyśmy u takiego, oj, też bardzo przystojnego, przystojnego chłopaka. Ojej, był taki, no, ładny. I on nam zostawił swoje mieszkanie, a sam poszedł spać do rodziców. Piękne mieszkanie, Boże, piękny widok na tą rzekę, na ten most. Coś niesamowitego. On wieczorem nam pokazał miasto. Bardzo, bardzo śliczne, małe miasteczko, takie w stylu skandynawskim. Spokojne, takie. Bardzo też mi przypomina teraz, jak już byłam też w Szwajcarii, przypomina mi e, takie Zurich. Następnego dnia pojechałyśmy do Helsingborgu. Droga z Göteborgu do Helsingborgu szybko nam, bardzo szybko nam minęła, bo no, miałyśmy farta, złapałyśmy we trójkę tira, no Polaka, który zabrał nas we trójkę. Bardzo, bardzo długo się wahał w ogóle, czy nas brać, czy nas nie brać, no bo jednak mandaty są duże za to. On mógł wziąć jedną tylko osobę, tylko jedną, a wziął trzy. Podwiózł nas do samego Helsingborgu. W Helsingborgu spałyśmy tam w prywatnym domu, dużym domu, gdzie koleś, u którego spałyśmy, był Szwedem, a jego dziewczyna była Rosjanką, która nas spotkała po prostu z otwartymi ramionami. Po prostu on nas przywiózł, ona na nas czekała, widziała, że przyjadą trzy dziewczyny z, rosyjskojęzyczne z Białorusi. I ona, my dopiero wychodzimy z samochodu, jeszcze jej nie znamy w ogóle nic. I ona nas tak, dziewczyny, tak na was czekałam! <laughs> My tak, e, co? <laughs> No miło, bardzo miło nas e, przyjęli. Mm, Zawiózł też nas do centrum, bo ten dom był tak, no jakby w okolicach, w okolicach e, Helsingborgu. Zawiózł nas do samego centrum. Pamiętam, był ładny zachód, zachód słońca. Tak naprawdę głównie w Skandynawii łaziłyśmy i jadłyśmy coś ze sklepów, bo jakieś bułeczki, kanapeczki, bo tak naprawdę Nie mieliśmy pieniędzy, żeby gdzieś usiąść, coś zjeść. Jeszcze zimno. Hu, hu. A! Zapomniałam wspomnieć, ten koleś, ten Szwed pracuje w Kopenhadze w Danii i jeździ codziennie do Kopenhagi. A naszym następnym punktem była Kopenhaga. Więc on nas zawiózł prosto z domu do Kopenhagi. Czajcie to? To było coś niesamowitego, naprawdę. Płynęłyśmy promem, czyli samochód wjeżdża tam na ten prom, na ten duży statek i widać po jednej stronie jest Szwecja, po drugiej stronie jest, jest Dania. No, pięk, piękny widok, pamiętam. O, no i zaczyna się Kopenhaga i Dania, z której mm, mam bardzo nieciekawe wspomnienia. W sensie takie najbardziej takie niemiłe ze wszystkich tak naprawdę podróży, ze wszystkich krajów, w których byłam. Ale wiem, że to nie jest tak, że ten kraj jest zły, tylko po prostu wspomnienia są złe. Jeżeli by były inne, inne warunki, nie wiem, i, i ludzie, i w ogóle, to, to zupełnie miałabym inne wspomnienia o tym kraju. I to jest piękny kraj, ładny, ale miałyśmy pecha tak naprawdę z coachem, czyli osobą, która udostępnia nam nocleg. Jak go opisać? Taki troszeczkę, nie wiem, niekulturalny, brudny. Łaziłyśmy cały dzień z plecakami, z tymi, o Boże, ogromnymi plecakami. W ogóle jak można było się domyślić jechać z takimi ogromnymi plecakami? Ja nie rozumiem, ja teraz takim nie jeżdżę. Łaziłyśmy z tymi plecakami cały dzień, bo czekałyśmy, aż on skończy pracę. On był jakimś tam budowniczym czy coś takiego. Zwiedziłyśmy tak naprawdę, no, sporą część Kopenhagi. Piękne miasto, ale zimne. Też tam bardzo wiało, pamiętam. Byliśmy bardzo, bardzo zmęczone. On nas zabrał z centrum, już tam pod sam wieczór. Przyjechałyśmy do niego i u niego tak śmierdziało papierosami, w ogóle to, tą pościel, którą on nam dał, to też wszystko śmierdziało papierosami. To po prostu fu, fu, nie mo, fu, nie, po prostu a, coś okropnego, aż mi się nie chce tego sobie przypominać. Też chciałyśmy, pamiętam, spać, on chciał z nami też jakby spędzić czas i, i siedziałyśmy, zasypiałyśmy, bo on siedział w salonie, a my w salonie jakby, jakby spałyśmy, nie? Miałyśmy spać. No nieważne. Następnego dnia też się nie wyspałyśmy. On miał wyjechać, jakby wyjść z domu o piątej nad ranem. Nie, może o szóstej. O szóstej nad ranem, coś takiego, więc musiałyśmy wstać jakoś o piątej, żeby wyjść z nim. A tak naprawdę większość couchsurfingów, gdzie ja nocowałam, to Ufają bardzo ludziom, no i tak przyjmują jakby ciebie do domu, więc tobie ufają i zostawiają jakby klucz, mają dwa klucze, coś takiego. On nam nie, nie ufał i miałyśmy wyjść z nim z domu o szóstej nad ranem, gdzie w Kopenhadze wszystko się otwierało około dziesiątej, jedenastej, w ogóle nie miałyśmy nawet gdzie pójść. Poszłyśmy do McDonaldu i siedziałyśmy w McDonaldzie. Nawet leżałyśmy, pamiętam, na tych kanapach, próbowałyśmy troszkę pospać. <laughs> I też cały dzień, cały dzień łaziłyśmy po Kopenhadze. Byliśmy w takim ładnym parku. Byłyśmy w takim rejonie, który się nazywa Christiania. To jest rejon, jakby, który ma osobne prawa, czy coś takiego, że na przykład w Kopenhadze zioła są nielegalne, a w tym rejonie są legalne. I tam sprzedawali po prostu w takich słoikach normalnie, sprzedawali, sprzedawali różnego rodzaju joint, jointy. I kolesie byli w, tak naprawdę w maskach, nie było widać ich twarzy. I ten rejon jest taki rejon hippie, o, coś, coś w tym stylu. No i tam się pokłóciłyśmy z dziewczynami. Ja się pokłóciłam, bo nie wiem, nie miałam humoru, czułam się jakaś taka przeziębiona czy coś takiego. Obraziłam się na nich i poszłam sobie, wyszłam z tej Christianii i po, próbowałam dotrzeć do, do tego domu, do tego domu, gdzie tam spałyśmy. No i przyjechałam i położyłam się, mówiłam, że jest, źle się czuję. Następnego dnia miałam urodziny, trzydziestego kwietnia. Też super urodziny, super urodziny. My też oszczędzałyśmy na tym, na transporcie, w sensie takim miejskim transporcie, nie kupowaliśmy biletów. No i była kontrola. Tadam! A miałyśmy, no wyjeżdżałyśmy jakby już z miasta, z Kopenhagi, żeby łapać stopa do Hamburgu. Mówimy, że nie mamy pieniędzy, że nie wymieniłyśmy pieniędzy i ona mówi, no to poproszę, poproszę paszporty, dajemy paszporty, a Irka w paszporcie miała pięćdziesiąt euro. Super! A mówimy, nie mamy pieniędzy, a ona tak otwiera paszport i tak wypisała nam mandaty, każdej po, po sto euro, ale też powiedzam, Boże, rozmawialiśmy z kim my tylko nie rozmawiałyśmy w tej sytuacji, wszystkim, wszystkich pyta, dzwoniliśmy tam, pytaliśmy, co mamy robić, czy w ogóle olać ten mandat, czy go płacić, nawet myśleliśmy, żeby go płacić. Nic nie, nie zapłaciliśmy do tej pory, <laughs> bo tak naprawdę ona spisała dane z białoruskiego paszportu, gdzie nawet nie mamy napisanego adresu łacińskimi literami, tylko cyrylicą. I to nawet nie drukowanymi, tylko ona w paszporcie się wpisuje tak ręcznie, adres zamieszkania. Więc ona wpisała tylko numer paszportu chyba, i imię, nazwisko i tyle. No ale pamiętam, humor nam to popsuło, ojejku, popsuło strasznie.
Jeszcze wiecie, jeszcze urodziny, ojej, no to było bardzo niemiło. Droga do Hamburgu była tak, że też się rozdzieliłyśmy z dziewczynami. Ja pojechałam z jednej z Irek i druga Irka pojechała sama z, z jakimś tam kierowcą tiru. W Hamburgu poczuliśmy ulgę. My spałyśmy u takiego bardzo fajnego kolesia, który był przemiły, czyściutki. <laughs> Było bardzo miło. I następnego dnia jakby świętowałam urodziny, też tam kupiliśmy jedzenie, tak zrobiliśmy białoruski, białoruską kolację, wyciągnęłam w końcu to whisky, które woziłam przez cały tydzień. A on zaprosił swojego kolegę, Włocha. I no i miałam takie urodzinki w takim nietypowym, tak można powiedzieć, nietypowym bardzo gronie. Milutko. Nie, nie wiem co powiedzieć, tam było bardzo miło. Hamburg jak Hamburg, fajne też miasto, duże, niemieckie, jak to, jak to Niemcy, nie? Że tu wszystko ładnie, a wyjdziecie za róg, a tam siedzą panki i na, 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 podłodze, na podłodze, na, na asfalcie i piją i coś tam krzyczą z takimi ero, erokiezami. <laughs> No i co? I tak naprawdę kończy się ta ich historia bardzo dobrze. <laughs> Nocowaliśmy tam dwie nocy. Jechałyśmy stopem z Hamburgu do Berlina. Coś takiego. Z Berlina już było ciężko. Jakoś tam niewygodnie nas bardzo podwieźli. Z Berlina już bardzo było niewygodnie łapać autostopem, autostopem, bo byłyśmy jakby przed Berlinem i wszystkie samochody jechali do Berlina. I nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, no o Boże, no całe życie się uczymy, no nie, miałam wtedy dwadzieścia jeden lat i, i ja nie wiedziałam, że tak często jeżdżą y, tak naprawdę autobusy, Flixbusy. Może, takie, może jeszcze tego w sumie nie było, tych Flixbusów za bardzo tak dużo w pięć lat temu, nie pamiętam. Ale kupiłyśmy bilet na busa do Szczecina. Czajcie to? Z Berlina do Poznania jest tyle, a my pojechałyśmy do Szczecina i ze Szczecina pociągiem <laughs> przyjechałyśmy do, do Poznania. W sumie przyjechałyśmy z Oslo do Berlina, można tak powiedzieć, autostopem ponad tysiąc kilometrów. Ponad tysiąc kilometrów jechałyśmy tydzień. siedem dni mniej więcej trwała to podróż. sto euro od osoby. Proszę bardzo. Można? Można. <laughs> To była jedna z takich ciężkich podróży, jedna z takich tanich, ciężkich i ze względów pogodowych, zmęczenia. O, pamiętam, pamiętam, że cały czas miałyśmy spuchnięte oczy. Codziennie budziłyśmy się ze spuchniętymi oczami, a może ze względu na to, że cały czas wiało. Może tak być w sumie, tam był taki mocny wiatr. A myślę, że jeszcze tam chętnie się wybiorę kiedy, kiedyś, ale latem, latem, zdecydowanie latem. Do zobaczenia, moi drodzy. Widzimy się kiedy? Widzimy się na mojej urodzinki. Pa, pa.